Tak jest! Wyznacz kurs na kompleks!
Tak jest.
Działonowy, szykuj się, masz być w gotowości, dopiero zaczynamy.
Zrozumiałem.
Pilot, przejmij stery! Masz krążyć nad celem i utrzymywać zasięg! Cel! Połącz mnie z generałem.
Przyjąłem, chwila. Shepard na linii.
Dowództwo Złoty Orzeł, tu cień jeden, słychać mnie?
Głośno i wyraźnie. Co się dzieje?
Ocaliłem twoich ludzi. Dobrze, że mieli tam anioła stróża.
Po to tam jesteś. Masz jakieś dobre wieści?
Mamy namiar na Hasana. Zbliżamy się do celu, utniemy sobie z tym cholernym draniem małą pogawędkę.
To właśnie chciałem usłyszeć. Melduj, kiedy dorwiecie Hasana.
Tak jest, bez odbioru. Do wszystkich cieni! Ci tam na dole! Meksykańskie siły specjalne i jeden cztery jeden. Teraz są dla was jak bracia! Działajmy razem i zakończmy to, jasne? Tak jest! Dobra! Ghost, tutaj cień jeden, krążymy nad kompleksem, czekamy na wasz znak.
Cień jeden, tu Bravo zero siedem. Oznaczymy naszą pozycję laserem.
Przyjąłem zero siedem.
Jak znajdziemy Hasana?
Będzie miał uzbrojoną ochronę. Prezent od kartelu.
Sporo tu kryjówek.
Graves osłania nas z powietrza. My bierzemy budynki.
Zrozumiano.
Oznacz nas.
Cień jeden, jesteśmy na wschód od kompleksu. Pozycja oznaczona.
Monitoruję. Tak jest.
Nasi są oznaczeni laserem pod czerwonym. Możesz potwierdzić?
Potwierdzam kontakt. zero siedem, potwierdzam sygnał.
Cień jeden, uwaga. Hasan przemieszcza się razem z obstawą. Osłaniaj teren, my oczyścimy budynki. Odbiór.
zero siedem, potwierdzam. Ma ochroniarza. My zabezpieczamy teren, wy wchodzicie do środka. Gotowi.
Zrozumiano.
Mamy ruch niedaleko kompleksu. Południowa brama.
Szukaj celu z uzbrojonym strażnikiem. Znajdźmy tego skurwiela.
Cień jeden, ze stajni wyjechała ciężarówka. Jedzie na zachód.
Jasne?
Cywile w sektorze.
Śledzić ten pojazd.
Dwie osoby na południe od stajni. Pojazd kieruje się na południowy zachód drogą gruntową. Mamy tu nieznane osoby. Zdaje się, że to kolejni rolnicy.
Są uzbrojeni?
Grupka ludzi właśnie wychodzi ze szklarni.
zero siedem. Niezidentyfikowani ludzie przy szklarni. Północny zachód.
Cień jeden przyjąłem. Widzę kilka celów. Naprowadzam.
zero siedem. Nie widać celu. Co robimy?
Konwój wojskowy jest coraz bliżej.
Robimy rozróbę. Może się ruszy i wtedy go łapiemy.
Graves, atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem zero siedem. Nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki.
Strzelam!
Ostrożnie, cywile w sektorze. Nie strzelać do budynku.
Atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem zero siedem, nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki. Dobra akcja.
Nie strzelać do budynku.
Atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem zero siedem, nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki. Dobra akcja. Cudownie.
Leci rakieta!
Nie strzelać do budynku.
Brawo. Likwidacja. Został jeszcze jakiś personel w okolicy?
Nie, zero ruchu.
Wszystkie widoczne cele zdjęte. Odbiór.
Cień jeden, potwierdzam. Najpierw oczyścimy stajnię. Naprowadzam.
Cel w polu widzenia.
zero siedem, potwierdzam cel. Możecie ruszać.
Cień jeden, ruszamy. Jeżeli wróg wyjdzie, dajcie znać.
Potwierdzam.
Soap, kryj nas z prawej.
Tak jest.
Wchodzimy.
Padnij na ziemię!
Wypatruj, czy ktoś wychodzi.
To kobieta z dzieckiem, nie strzelać! Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Szukaj Hasana.
Przeładowuję! Widzisz wroga?
Nie widzę.
Uzbrojony personel.
Przyjąłem.
Przeciwnik oberwał.
Uwaga na cywili.
Graves, Hasana tu nie ma. Pusto.
Kolumna pojazdów zbliża się z południa.
Wroga piechota kieruje się do stajni.
Przyjąłem, Ghost. Wyłaźcie stamtąd, kierujcie się na północ, już.
Jasne, ruszamy. Graves, czysto. Rozjebać ten budynek, już!
Przyjąłem, bliski ostrzał.
Dobra robota, cień jeden. Przebijamy się na zachód do szklarni.
Więcej ludzi w szklarni.
Uwaga, w szklarni są uzbrojeni ludzie.
Kontakt!
Trzymać ogień! Hasan może być w środku!
Możemy zajrzeć do wnętrza budynku?
Tak jest. Chwila.
Nie widać celu, mamy tylko uzbrojony personel.
Ghost, cofnijcie się, bierzemy tę szklarnię na cel.
Zrozumiano.
Ognia, rozwal tę szklarnię.
Cień jeden, cel trafiony. Idziemy dalej.
Zrozumiałem, zero siedem.
Są już skończeni.
Dobić ich.
Gdzie on się podział?
Musi być w tej bazie.
Cień jeden, za ile przybędzie konwój?
Jest sześć kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano, zero siedem. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Cień jeden, mamy wrogów! R P G! Lewo, już!
Mamy ruch, piechota wroga.
Cień jeden, wrogowie na wieży.
Prosto w cel. Ognia. Wypatruj wroga. Ghost, zero ruchu. Co u was?
Wyliżę się, pocisk trafił w płytę.
Unikać ostrzału budynku.
Podział. Musi być w tej bazie.
Cień jeden, za ile przybędzie konwój?
Jest sześć kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano, zero siedem. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Cień jeden, mamy wrogów! R P G! Lewo, już!
Mamy ruch, piechota wroga.
Cień jeden, wrogowie na wieży.
Ognia.
Skasowany.
Wypatruj wroga.
Droga wolna.
Ghost, zero ruchu. Co u was?
Wyliżę się, pocisk trafił w płytę.
Dokładnie. Dobrze, że wy macie lepszego cela.
Przyjąłem, zero siedem. Uwaga, przy głównym budynku wrogów brak, ale brama została zastawiona.
Przyjąłem. Zrobicie nam wyłom?
Rakieta odpalona.
Otworzymy wam przejście. Uwaga, bum.
Cel trafiony.
Ghost, droga wolna. Możecie ruszać.
Zrozumiano. Ruszamy.
Wrogowie na podwórzu.
Osłaniaj naszych.
Nie atakować budynku.
Ghost, nie widać ruchu.
Przyjąłem. Idziemy do wejścia.
Tak, widzimy was. Uwaga, konwój jest o trzy kilometry stąd. Spinać dupy.
Zrozumiano.
Alejandro, co z eksfiltracją?
Na miejscu za pięć minut.
Będzie gorąco.
No to do roboty.
Forsujemy.
Cień jeden. Namierzyłem Hasana.
Ucieka na górę.
Graves wyłazi na piętro. Północny zachód.
Możliwe, że to nasz cel.
Tak, to Hasan.
Namierzyłem Hasana.
Więcej wrogów na podwórzu.
Cień jeden. Hasan namierzony. Idziemy po niego.
Załatwić ich.
Biegu do środka.
Przyjąłem zero siedem. Osłaniamy was.
Cel schronił się w budynku na piętrze. Południowy zachód.
Unikać ostrzału budynków. Nasi się tym zajmą.
Kurwa, kim jesteście?
Meksykańskie siły specjalne. Idziesz z nami.
Cień jeden, tu Bravo zero siedem. Mamy go. Cel przechwycony.
Przyjąłem zero siedem. Jak eksfiltracja?
Tu Wiktor jeden jeden. Eksfiltracja za dwie minuty.
Uwaga, konwój wojskowy zbliża się do O D.
Zrozumiano. Do wszystkich jednostek konwój zbliża się do obszaru działań.
Przyjąłem cień jeden. Macie dobre oko.
Alejandro, co robimy?
Są po stronie kartelu. Strzelać bez rozkazu.
Cień jeden, słyszeliście?
Tak jest. Uwaga! Meksykańskie oddziały są traktowane jako wróg. Możesz atakować konwój.
O tak, dostał.
Atak udany. Prosto w cel.
Odpalam pocisk.
Nie wykrywamy ruchu.
Do wszystkich jednostek wykryte cele zneutralizowane. Możecie kontynuować.
Przyjąłem cień jeden. Eksfiltracja w drodze.
Dalej, dalej!
Jestem majorem Al-Quds. Nie macie prawa!
Tul kurwa pysk!
Zapłacicie za to.
W samą porę, bracie!
Nie zostawiłbym was.
Ewakuujemy się przez Olmedę.
Możemy natrafić na opór.
Mamy wsparcie powietrzne, poradzimy sobie.
Dobra!
Jazda!
Cień jeden, mamy przesyłkę. Wracamy do bazy.
Kaczek, żyłka, jebana przynęta. O to właśnie chodzi, cienie! Wiecie, że to kocham, kurwa! Łączcie z generałem.
Przyjąłem.
Graves, chcę dobrych wieści.
Mamy go. I właśnie eskortujemy go do bazy.
Pośpieszcie się, nie możemy go tak długo trzymać.
Przyjąłem.
Uwaga, na północy jest miasto. Monitoruję.
Uwaga, nasi zatrzymali się na drodze.
Do wszystkich, co to za opóźnienie?
Cień jeden, mamy ruch na stacji paliw przed nami. Możliwe, że to ludzie kartelu. Namierzam.
Zrozumiano, przeprowadzimy zwiad, bądźcie gotowi ruszać. Obserwator, namierzyć tę stację benzynową, szybko.
Widzę cel.
Nawigacja, identyfikacja stacji benzynowej.
Tak jest, nakładka ustawiona.
Sporo nieznanych celów w terenie.
Poszukaj broni, sprawdźmy, czy ludzie kartelu proszą się o kłopoty.
Nie widać broni. Niezidentyfikowany personel na południe od stacji benzynowej.
Wygląda na sklep.
Zrozumiano, identyfikacja w toku.
Widzisz tam może kogoś?
Nie, z tej perspektywy czysto.
No to zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień jeden zrozumiano, ruszamy. Rodolfo, w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień jeden, chyba mamy tu problem.
Z drogi!
Rodealo, Rodealo, oni go!
Pojazd na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wysiadać, wysiadać!
Cień jeden, trzymać ogień, trzymać ogień!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Ostrożnie, cywile w sektorze. Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się! Wysiadać, wysiadać!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hasan zabezpieczony.
zero siedem zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, skupimy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem.
W ruchu!
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek.
Czysto!
Nie strzelać! Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest. Baza! Tu Wiktor trzy jeden, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
R P G! Padnij! Dzień jeden, jesteśmy pod ostrzałem R P G ze wschodu!
Ruch z R P G sprzątnięty.
Zrozumiano. Atakuję. Likwidacja.
Widzę R P G.
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Kościół. Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą to być cywile. R P G, padnij!
Siekiera trzy jeden w drodze. pięć minut.
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze. pięć minut.
R P G zdjęty.
Broń uzbrojona!
Brawo.
Uzupełniam amunicję!
Uwaga południe! Kartel przy szkole!
Z północnego wschodu nadciągają pojazdy, cmentarz. Ludzie kartelu na stacji benzynowej. Kartel zbliża się do stacji benzynowej.
Jestem pod ostrzałem!
Dobry strzał.
O, stary.
Dzień jeden! Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień! Ostrzeliwują nas z południa, przy szkole!
Wypatruj ruchu.
Na razie brak ruchu.
Brawo zero siedem, tu cień jeden. Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Tak jest, nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja?
Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń.
Brawo siedem jeden, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie, nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga!
Południowy zachód.
Boisko!
Załoga moździerza zlikwidowana.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Możesz atakować wszystkie cele.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska.
Alejandro, gdzie eksfiltracja? Kończą nam się naboje.
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Będą za minutę!
Armia przemieszcza się z północnego wschodu. Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe. Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest. Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały trzy magazynki!
Zostały mi dwa magazynki!
Kończy mi się amunicja! Szykować noże!
Nie zginiemy na klęczkach!
Celują w nas.
Wóz pancerny jedzie drogą na północ.
Dzień jeden, nie strzelać do cholery!
Wrogowie, budynek szkoły.
Namierzają nas.
Jestem pod ostrzałem!
Nadlatuje pocisk!
Prosto w cel.
Flary!
Cel dostał.
Rakieta! Rakieta! Kontruję flarami. Przeładowuję.
Ghost otaczają nas tu! Nie mogę ich zatrzymać!
Do wszystkich jednostek, tu Siekiera trzy jeden.
Ej, przestańcie do nas strzelać!
Nadciągamy z południowego zachodu. Czas trzydzieści sekund.
Widzę drużynę przeciwlotniczą na zachód od budynku szkoły.
Siekiera trzy jeden, tu cień jeden, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji, strefa lądowania będzie pod ostrzałem.
Pocisk nadlatuje.
Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Tak jest, nadciągamy. trzy jeden, bez odbioru. Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Ekstrakcja za trzydzieści sekund.
Tak jest!
Drużyna przeciwlotnicza na północ od mostu.
Szlak, koniec amunicji! Masz! Ostatni magazynek!
Drużyna przeciwlotnicza padła.
Brawo.
Systemy obronne odpalone.
Hej, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator, atakować te pojazdy! Kiedy te chuje sobie uświadomią, że Hasan jest nasz?
Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most. Północna strona.
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem trzy jeden, lądowisko jest na zachód od budynku. Nasi są już w drodze.
trzy jeden, przyjąłem.
Brawo zero siedem, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku, czekają na was.
Zrozumiano, cień jeden. Idziemy! Ghost, Soap, Rudy! Ruszamy, jazda!
Tak jest, ruszamy.
Tak jest, dzięki Bogu.
Zrozumiano.
Brawo zero siedem, lądowisko zabezpieczone, możecie ruszać.
Zrozumiano, ruszamy.
Wszyscy wsiadać!
To powinno dać kartelowi do myślenia, co?
Oj ta, Herman. Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
Reputację.
Las Almas wieści szybko się rozchodzą.
Trzy jeden, jesteśmy gotowi.
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Personel i ładunek bezpieczny. Wracamy do bazy.
Pięknie trzy jeden, wszystkie cienie w drodze.